Jest uśmiech na twarzy, bo jest powód, żeby był uśmiech.
Jest uśmiech, jest powód, zadowolony. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy mi kibicowali. Zadowolenie jest.
Czyli to jest takie trochę odkucie się za poprzednią Gromdę?
Odkucie się raczej nie, bo i tak będę chciał wyzwać Kruszynę do rewanżu. Myślę, że przyjmie, mam nadzieję. I damy z powrotem taką samą walkę, jaką daliśmy i pokażemy prawdziwą walkę, napierdalanie, nie?
Ale dla ciebie rywale to tak minimum 130 kilo muszą tu ważyć.
<laughs> No może, a może nie wiadomo, może Kruszyna schudnie, będzie 120, to zawsze, wiesz, lepsza wytrzymałość, bo to pobiegamy, może to w końcu trochę pobiegamy, <laughs> jak mieliśmy.
Ale to trochę krótsza walka niż ostatnio i chyba trochę więcej zdrowia.
Więcej zdrowia zostało, urodziny dzisiaj mam, także mam nadzieję, że może coś wypiję, jakąś orężadę, może coś mocniejszego, zobaczymy.
Trzeba było mówić od razu, to wszystkiego najlepszego z okazji 18 urodzin.
No dziękuję bardzo, bardzo mi miło.
Czyli idealny prezent.
<laughs> Idealny prezent na urodziny, taki sobie sprawił, nie, to przepraszam, to King Kong mi sprawił, bo tak powiedziałem wcześniej w wywiadzie, że albo mi sprawi urodzinowe wpierdol, albo da mi urodzinowy prezent, także udało się.
Czyli obie opcje byłyby ok, ale ta jest lepsza.
Ta jest lepsza, tak.
No to gratulacje w takim razie i dzięki wielkie.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich, dziękuję.
Gromda. Krwawy piątek już 7 maja. Kup pay-per-view na gromda.tv.